Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dzisiaj chciałem Państwu opowiedzieć o szokującej sprawie, o wrzuceniu zdjęć nagich, poszarpanych ofiar katastrofy smoleńskiej do internetu na strony rządowe Ministerstwa Obrony Narodowej. To się wydaje niewiarygodne, ale to właśnie nastąpiło wczoraj. Antoni Macierewicz wrzucił na Twitter jakieś tam zdawkowe przeprosiny, no, że razem z 10 tysiącami załączników wrzuciliśmy jeszcze zdjęcia, w tym nagiego prezydenta, oczywiście o tym nie wspomina, nagie poszarpane ciało brata Jarosława Kaczyńskiego, Lecha Kaczyńskiego. Coś takiego, drodzy Państwo, to nie jest błąd. Mecenas Roman Giertych w swoim wpisie na Twitterze postawił hipotezę, że to oznacza, że Antoni Macierewicz ostatecznie upokarza Jarosława Kaczyńskiego, pokazując, że ten nic mu nie może zrobić, że jest absolutnie bezkarny, że jego wiedza, jego materiały, które posiada dotyczące Jarosława Kaczyńskiego, sytuują go na pozycji osoby, która jest absolutnie nieusuwalna, niezależnie od tego, czego by się dopuściła. Szokujące jest też to, drodzy Państwo, że osoby, które jeszcze kilka dni temu wyrażały swoje oburzenie z racji okładki tygodnika Newsweek, na której duży prezydent Biden prowadził za rękę małego Andrzeja Dudę z tezą, że oto Andrzej Duda znalazł nowego patrona, nowego pana w miejsce Jarosława Kaczyńskiego, teraz po prostu zamilkły. Abstrahując oczywiście, że już wcześniejsze wypowiedzi o kłamliwe kłamstwa, o tym, że w Smoleńsku doszło do zamachu, że są winni po stronie polskiej, że którzy współdziałali, no po prostu stek insynuacji i bredni Jarosława Kaczyńskiego i Antoniego Macierewicza był taką obrazą pamięci zmarłych, no to jednak wrzucanie nagich zdjęć, no to trudno przypuszczać, żeby Jarosław Kaczyński aż na takie zagrywkę wyraził zgodę. Tutaj jest sugestia od strony mecenasa Romana Giertycha, że to jest tak naprawdę pokazanie siły przez Macierewicza. Rzeczywiście Antoni Macierewicz dysponuje wiedzą, która może dyscyplinować, jest bardzo niewygodna dla Jarosława Kaczyńskiego. To przede wszystkim na tym kanale to już było powtarzane wielokrotnie, to są przede wszystkim materiały dawnej wojskowych służb informacyjnych. Przypomnę, że Jarosław Kaczyński w czasach, kiedy pracował dla kancelarii Lecha Wałęsa, także później, był obiektem inwigilacji ze strony WSI. Nie była to taka inwigilacja z racji jego poglądów politycznych, ale przede wszystkim z racji tego, że zdaniem ówczesnych żołnierzy WSI Kaczyński wchodził w posiadanie informacji i dokumentów niejawnych, do których nie miał prawa.
I w toku operacji na przykład Bush zarejestrowano jego prywatne kontakty między innymi z kapitanem Piotrem P., słynnym kapitanem Piotrem P., później zamieszanym w tak zwaną aferę w ostatnich latach skoku Wołomin, który spędził wiele lat w areszcie tymczasowym. To też zresztą notabene, drodzy Państwo, skandal, że w Polsce areszty mogą trwać wiele lat bez wyroku. Ale to zupełnie inny temat. W każdym razie Antoni Macierewicz, kiedy pojawił się w komisji, to z sejfu jednego z członków komisji weryfikacyjnej zniknęła, drodzy Państwo, ta teczka. I nie było żadnego postępowania w tej sprawie, żadnych doniesień. Także lista osób, która mogła przesłuchiwać pana kapitana Piotra P., była bardzo wąska i monitorowana przez pana Antoniego Macierewicza. To wszystko są materiały, którymi dzisiaj Macierewicz, nawet jeżeli nie mówi o tym i nawet jeżeli o tym nie gra, to świadomość u Jarosława Kaczyńskiego, że Antoni Macierewicz miał dostęp do tych materiałów i nie wiadomo, co się tak naprawdę, drodzy Państwo, z tymi materiałami stało, bo wbrew obiegowej opinii no, nikt nie zamierzał ich nigdy publikować i to w żadnej formie. Tylko tak naprawdę zostały gdzieś zagubione na etapie prac komisji weryfikacyjnej. W każdym razie to, co się wydarzyło, jednoznacznie pokazuje, bo wszyscy zamarli, wygląda na to, że po prostu Antoni Macierewicz po raz kolejny nie poniesie żadnych konsekwencji swoich działań. Całość tej operacji, niektórzy nawet uważali, że no być może wpuszczenie takich zdjęć porwanych zwłok nagich, no bo drodzy Państwo, siła uderzenia przy wypadku katastrofy no powoduje różne rzeczy z ludzkimi ciałami, że to miało szokować opinię publiczną na równi z tym, jak zdjęcia mordów w Buczy, że to miało wzmocnić przekaz o zamachu. Mnie osobiście wydaje się, że jest to część rozgrywki, którą prowadzą rosyjskie służby specjalne ze swoimi pomagierami w Polsce. Nazywajmy rzeczy po imieniu, drodzy Państwo. Wspominałem na tym kanale wielokrotnie, że jest ponad wszelką wątpliwość stwierdzone i udowodnione w przestrzeni publicznej, chociaż nie jest elementem, chociaż powinno być, ale nie jest elementem postępowań karnych, to, że Rosjanie byli inicjatorami i koordynatorami tak zwanej afery taśmowej w 2014 i 2015 roku. Wówczas nagrywano po kryjomu w restauracjach, które były powiązane kapitałowo z ludźmi właśnie ze wschodu, z jakimiś, to tam to dokładnie właśnie wszystko jest opisane u Grzegorza Rzeczkowskiego w książce Obcym alfabetem.
Tam to wszystko jest dokładnie właśnie pokazane, ten mechanizm takich nitek idących do wschodu. Krótko mówiąc, Rosja destabilizowała ówczesny polski rząd, aby dać szansę na zmianę ludziom bardziej do niej przychylnym. I rzeczywiście to się im opłaciło. Co się teraz dzieje, drodzy Państwo? W ostatnich tygodniach, od czasu wybuchu wojny, polska strona werbalnie bardzo mocno atakowała Rosję, ale tylko werbalnie. Za tymi słowami nie szły żadne czyny. To znaczy, nie próbowaliśmy wprowadzać takich sankcji, jakie wprowadzały chociażby takie kraje jak Wielka Brytania, nawet jak Niemcy, czyli nie próbowaliśmy zajmować majątków, nie próbowaliśmy wprowadzać takich mocnych sankcji, na które nie potrzeba było żadnej zgody Unii Europejskiej. Mateusz Morawiecki ograniczał się do połajanek Francji i Niemiec, do wezwań, ale jednocześnie sam nie robił nic. Co więcej, drodzy Państwo, temu poświęcę osobny materiał. Polska zaczęła sabotować przepływ pomocy na Ukrainę z innych państw. Zaczęła wstrzymywać transporty o kilka dni. Zaczęła drążyć zawartość takich transportów. Taka biurokratyczna, to się nazywa w języku celników strajk włoski, czyli na przykład zaczynamy coś drobiazgowo sprawdzać. Takich rzeczy nikt nie robił, a to byłoby na przykład taką sankcją na granicy wschodniej. Drodzy Państwo, od momentu ataku Rosji na Ukrainę na wschodniej granicy Polski ruch wzrósł. Spadła liczba kontroli, odsetek samochodów, aut kontrolowanych. Dlaczego tam nikt nie próbował tworzyć tego typu barier? Dlaczego tam nikt nie próbował tego robić? Drodzy Państwo, no to są pytania retoryczne. Odpowiedź aż powoduje tutaj, że pojawia się tak zwana gęsia skórka na rękach albo włosy stają dęba. I tego typu uderzenie to jest tak zwany slap, który dostał Jarosław Kaczyński. Zdaje się, że ma go otrzeźwić, bo to już wcześniej było pokazywane. Viktor Orban, z którymi w bliskich, bardzo bliskich relacjach był Jarosław Kaczyński, Mateusz Morawiecki. Przypomnijmy, listopad 2021 roku. Polska dowiaduje się o tym od Amerykanów, od służb amerykańskich, od polityków amerykańskich, że Rosja zaatakuje Ukrainę. Odpowiedzią jest zacieśnienie związku z Viktorem Orbanem i z tymi ludźmi w Europie, jak Marine Le Pen, którzy oficjalnie wspierają Putina, a także usprawiedliwiają jego już wówczas agresywną politykę wobec Ukrainy, aneksję Krymu, nazywając wprost Ukrainę rosyjską strefą wpływów.
Wydaje się, że Rosjanie starają się pokazać i przypomnieć swoim realizatorom swojej polityki, że przekroczyli jakiś czas temu Rubikon i że jeżeli nie będą wywiązywać się z tego, do czego się zobowiązali, to poniosą konsekwencje. Czy może być coś, drodzy Państwo, bardziej upokarzającego dla szefa największej partii politycznej, jak to, że ktoś wyrzuca do internetu nagie, poszarpane zwłoki jego brata? I dlaczego to nie spotyka się praktycznie z żadną reakcją, poza jakimś tam komunikatem z przeprosinami i twierdzeniem, że zajmie się tym służba kontrwywiadu wojskowego? Drodzy Państwo, bardzo przykra sprawa. Niestety taka jak większość spraw zarządów PiS i Jarosława Kaczyńskiego. Drodzy Państwo, jeżeli Wam się podobał ten materiał, to proszę o subskrypcję kanału, łapkę do góry, ale przede wszystkim o udostępnianie tego materiału wszędzie tam, gdzie uznacie za stosowne. A wszystkich z Państwa zapraszam na portal wieści24.pl, którego jestem redaktorem naczelnym, gdzie znajdziecie jeszcze więcej ciekawych informacji.